Cześć kochane osoby spod znaku bliźniąt, witam Was serdecznie, z tej strony wróżka Apolonia. Oczywiście zapraszam Was na miesięczny horoskop. Omówię dla Was bardzo serdecznie miesiąc grudzień. Zobaczymy, jakie podstawowe tendencje wystąpią właśnie w tym czasie, czego możecie się konkretnie spodziewać, na co zwrócić uwagę, na co uważać, czy będą jakieś sprzyjające okoliczności. Za chwilę Wam to tutaj omówię, wskażę wiadomości. Bardzo dziękuję, że jesteście jak zawsze. Fajnie, że tam klikacie te łapeczki w górę, serduszka posyłacie, pozdrawiacie, subskrybujecie nasz kanał, jest nas coraz więcej, to jest piękne. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście tutaj z kolei, no to kanał Ezo-porada czeka na subskrypcję, a wszystko po to, by algorytmy były zaspokojone, prawda, tu energetycznie, tak, a też po to, byście byli na bieżąco z publikacjami. Wiem, że czekacie na nasze horoskopy, więc to też ma tutaj pożyteczną swoją stronę. A jaki to będzie miesiąc, drogie bliźnięta, już Wam mówię. Praca, dwójka denarowa i królowa buław, emocje, księżyc oraz sprawiedliwość, no i zdrowie, siódemeczka mieczy oraz czwórka pucharowa. A więc układ mieszany troszeczkę. Na pracę jest całkiem niezłe, uczucia trochę chłodne. Trzeba postępować rozważnie w nich. W zdrowiu mamy kartę sprytu, możliwości, szans, uniknięcia czegoś i kartę blokad. Ale to do tego dojdę. Zaczynamy oczywiście od pracy, gdzie aspekt dwójki denarowej do 15 grudnia rządzi. Jest to karta chwiejności. Dla niektórych może nie być dobrą kartą, bo na przykład szukamy stałej pracy, a ta karta odpowiada, że będziesz mieć pieniądze, ale z różnych źródeł. Mogą takie dorabianie, tak? Ta karta niestety nie gwarantuje nam stałej umowy, tak? Mogą być różne śmieciówki, za przeproszeniem, ale pieniądz przychodzący, odchodzący, a przychodzący. To nie jest tak, że my tracimy. Nawet pomimo chwiejności zaraz się coś pojawi. I to może też być aspekt na przykład łączenia dwóch różnych przeciwieństw, dwóch różnych światów, pracy w Polsce i za granicą lub łączenia jakichś takich rzeczy, które teoretycznie są ze sobą niepowiązane. Generalnie karta wymagająca sporej koordynacji, ale karta dająca pieniądze, tylko że właśnie ona nie daje stabilizacji. Ona po prostu mówi o przychodzących pieniądzach i one gdzieś tam są. Natomiast no, jak już chcemy stabilizacji, no to niestety no, karta nie daje stabilizacji. Choć możliwości na chwytanie różnych tak zwanych srok za ogon, tak, bo to jest właśnie ten aspekt.
Mamy pracę, tu również możemy mieć dodatkową pracę w ramach tego, co wykonujemy, lub coś poza się pojawi, jakieś, <coughs> przepraszam, dodatkowe zlecenie, jakieś dodatkowe możliwości, dodatkowa praca, tak? No i tutaj też to może wymagać od nas łączenia przeciwieństw, koordynacji, właśnie takiej równowagi, tak? Którą trzeba utrzymać w danym momencie. Ale pieniądz będzie i powinien być. Z tym, że właśnie no, pewne chwiejności mogą się pojawiać. Po 15 z kolei mamy już zupełnie inną energię, bo to jest energia Królowej Buław, karta działającej kobiety. Może dotyczyć Was bezpośrednio, może mówić o kobiecie, która Wam pomoże, albo przyjmie Was do pracy na przykład. I tutaj nic nam z nieba nie spadnie. Tu musimy po prostu okazać swoją charyzmę, siłę, pokazać, zaprezentować, tak? Karta zwycięstwa w moim mniemaniu, tylko właśnie to jest ta karta tej królowej, która no jednak musi sobie tutaj nieźle tutaj zadziałać, żeby mieć więcej, żeby właśnie zwyciężyć. Tak? Ona nie ma tu wyściełanych łóżek, jak to tutaj nie ma od razu takiej pięknej drogi, tylko to trzeba sobie tutaj utorować, tu trzeba po prostu z siłą sugestii swojej woli wyrobić, tak? Mamy pracę, tu również możemy osiągnąć jakiś sukces i właśnie karta do tego zachęca. Nie będzie to sukces, który nam spadnie z nieba właśnie w postaci jakiegoś daru losu, tak? Bo czasami tak jest, mamy karty, które to wskazują, no po prostu mamy szczęście. Tutaj po prostu poprzez naszą pracę, zaangażowanie osiągamy cel. Możemy dostać pochwałę, nagrodę, awansować. Ale to wszystko jest za pomocą naszych rąk, słów i siły woli, tak? To nie jest właśnie ten aspekt ślepego losu, który nam coś po prostu daje, coś nam sprzyja. Ale sami sobie możemy zapracować na to. I to jest piękna karta właśnie, bo królowa buław jest w swoim żywiole i wy będziecie, jeśli podążycie za swoimi emocjami, impulsami, spontanicznością, wygracie. Piękna karta, bardzo lubię ją i wiem, że w niej jest bardzo duży potencjał, tylko właśnie ona musi się pokazać po prostu. Natomiast emocje, i tu już trochę chłodniej, to prawda, macie chłodniejsze karty. Zaczyna układ Księżyc. Księżyc to karta iluzji, niestety fałszywej oceny. Do 15 grudnia możemy tak źle oceniać albo siebie, albo sytuację, partnera, ludzi. No bo księżyc to jest zwodnicze, to są zwodnicze emocje. Możemy myśleć, że Ktoś jak się uśmiecha, to jest fajnie, to jest wszystko super, a to jest właśnie wilk w owczej skórze, tak? Albo odwrotnie, będziemy oceniać przyszłych partnerów, czy swojego partnera, partnerkę na podstawie jego tam humorów i będziemy myśleli, że już jest źle, że koniec. No to po prostu okres przejściowy, tak? Iluzja. Nie możemy ulegać emocjom, bo one są niestety zwodnicze. Oczywiście w tej karcie jest tajemnica, więc jakąś tajemnicę możemy odkryć, możemy czuć, że jest coś przed nami ukryte. Generalnie karta fałszu. Też musimy uważać na nowe relacje zwłaszcza, bo możemy niewłaściwie je oceniać, tak? To jest też taka trochę podobna karta do tej, gdzie też mamy, że nie oceniaj tak po okładce, bo to tak tutaj, żeby dobrze zweryfikować pewne rzeczy, musimy kierować się racjonalizmem, <laughs> a może być ciężko, bo księżyc to emocje i to dosyć burzliwe, skrajne nawet czasem i chwiejne. A więc do 15 taka aura. Po 15 mamy sprawiedliwość. Co ta sprawiedliwość nam mówi do tego czasu, czyli do końca miesiąca, od 15 grudnia? To jest karta racjonalna, rozliczeniowa. Dla jednych będzie kartą korzystną, na przykład w relacjach stałych, gdzie no, po prostu zbieraliście dobre owoce i jakoś tam się staraliście i wszystko szło w pozytywnym kierunku, no to mogą być zaręczyny, ślub, podpisanie ważnych dokumentów, zakup czegoś, bo tu też formalności, tak, różnego rodzaju. Ale na przykład jeśli jesteśmy w formalnej relacji, a jest kryzys, no i nie możemy go załagodzić, no to może być rozwód, tak, rozłam, separacja. No wszystko zależy, w jakim momencie jesteście i ten aspekt sprawiedliwości nas rozlicza. Mamy tutaj możliwość poszukiwania kogoś nowego, to także musimy kierować się sprawiedliwym osądem, uczciwym. Podoba mi się ta osoba, czy mi się nie podoba, tak? Nie możemy siebie oszukiwać. To, co przeważa, to jest prawdziwe i taka powinna być nasza decyzja, nawet w stosunku do nowych postaci, które się będą pojawiać. Nie powinniśmy popełniać też mimo wszystko tych samych błędów z przeszłości, ale przede wszystkim właśnie jakby patrzeć, co jest za, co przeciw wobec danej sytuacji odnośnie miłości, po prostu rozwaga. To jest ta karta. Natomiast w zdrowiu. Pierwsza karta, tak jak powiedziałam, karta możliwości, sprytu, siódemeczka mieczy do 15 grudnia. Dla Was jest kartą naprawdę fajną, bo wielokrotnie, pomimo tego, że jest to karta operacyjna, jest też kartą ucieczki przed operacją. Na przykład przed czymś, co wydaje się nieuchronne. Siódemka mieczy jest fajną kartą naprawdę, bo dzięki informacjom, jakimś możliwościom okazuje się, że czegoś możemy uniknąć. To jest jedyny taki spryciarz, który rzeczywiście ucieka spod tak zwanego noża, tak? Że możemy czegoś uniknąć, ale musimy zdobyć wiadomości, udać się do różnych źródeł, by otrzymać właściwe odpowiedzi. Tutaj lewa strona ciała będzie nam dokuczać brzuch, kolano, ramię, plecy bardzo mocno, oczy też newralgiczne, układ nerwowy. No jest to karta zabiegowa lub operacyjna oczywiście, jeśli naprawdę już się nie uda, tak? Bo czasami jest tak, że może właśnie ucieczką od jakiejś negatywnej energii będzie operacja właśnie, ale będzie właśnie tą ucieczką, tak? To wszystko zależy pozycyjnie od danej sytuacji. Natomiast uważam, że jest bardzo dobrą kartą pod tym względem. Karta też dobrych informacji, bo otwierających nam oczy na jakieś nowe aspekty. A więc tutaj bardzo pozytywnie mimo wszystko. Po 15 mamy już czwórkę pucharową i jest to karta blokad. Możemy być apatyczni, zmęczeni, znużeni, zniechęceni, wracać do czegoś. Zmiana nastrojów będzie powodować, że nic nam się nie będzie chciało i będzie się odbijać to na cielesnym aspekcie. To jest karta otrzymania jakichś wiadomości, które nie spełniają naszych oczekiwań. Na przykład myśleliśmy, że już wyjdziemy z choroby, że już będzie jakiś finał, a tu lipa, tak, za przeproszeniem. A więc tutaj jakby ten aspekt apatii się pojawia też nawet w informacjach, które mogą przychodzić, choć nie jest to karta braku nadziei. To jest karta braku spojrzenia na to, co jest dla nas, ale my tego już nie chcemy widzieć, bo już jakby nasze oczekiwania w jakiejś kwestii się nie spełniły i już na przykład od razu nie udało się czegoś zrobić, pokonać, to no to już tam, to już to klapa, tak? Ale możliwości dalej będą. Bo to nie jest karta, że my tracimy coś czy przegrywamy. Zwróćmy uwagę też na układ hormonalny, układ moczowo-płciowy, nerki i przepływ wody w organizmie. Jeśli nie robiliśmy badań, to warto je powtórzyć lub sprawdzić po prostu system, kolokwialnie mówiąc. Natomiast jest to dobra karta, jeśli wyjdziemy poza własne oczekiwania, tak? I zaczniemy szukać też rozwiązań. A one są pod nosem, przed nosem dosłownie. Tylko trzeba je chcieć zobaczyć. Układ specyficzny, ale nie beznadziejny za przeproszeniem. To, że w emocjach jakieś chłodne aspekty, iluzje, widocznie będzie to nam potrzebne. Widocznie to może nas otrząsnąć, tak? Może nam coś pokazać, otworzyć oczy. Ale jest to czasowe. Tak więc układ jest fajny. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wyszło. Czekam serdecznie na Wasze wiadomości. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!